Co wybrać, technikum czy liceum? Jaki kierunek wybrać? Czy mam iść na studia? Dostaję od Was wiele takich pytań, a odpowiedź na nie wszystkie jest jedna. Żadna różnica, ponieważ jak dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi podchodzi źle do tematu. Opowiem Ci dwie anegdotki z mojego życia, które dadzą Ci dużo do myślenia. Jedną z technikum, drugą ze studiów. A więc w trzeciej klasie technikum zacząłem uczyć się programowania na własną rękę. Po jakichś dwóch, trzech miesiącach byłem na wyższym poziomie niż nauczyciele, którzy powinni mnie tego uczyć. To pokazuje ich poziom. Raz gdy podczas pracy na lekcji mieliśmy pisać jakąś grę, ja dodałem do niej kilka ciekawych feature'ów oraz napisałem ponadprzeciętny kod, jeżeli chodzi o standardy szkoły. Niestety moja nauczycielka nie potrafiła go ocenić. Nie rozumiała, co napisałem. I wiesz, jaką ocenę za to dostałem? Dwóje. To pokazuje, jak szkoła szanuje ambicje i własne myślenie. Pewnie myślisz, że na studiach jest inaczej, to słuchaj, co mnie spotkało na Politechnice Łódzkiej. Podczas kolokwium z podstaw programowania mieliśmy napisać program. Mniejsza o to, co on miał robić. Częścią tego zadania było posortowanie pewnych danych. Jest do tego gotowa funkcja, którą można pobrać. Ja zamiast jej pobierania napisałem algorytm, który sam posortował dane. Przez to nie zaliczyłem przedmiotu. Pracując półtora roku jako programista, nie zaliczyłem podstaw programowania, ponieważ zrobiłem coś nadprogramowo. Nie stawiaj na szkołę, ponieważ na każdym szczeblu jest ona do dupy. Stawiaj na siebie, tak jak ja. Trzymaj się.